Ujawnianie celu. Podniosłem rękę i zapytałem, czy mogę wyjść z sali. I oto jestem, powiedziało dziecko, stojąc w drzwiach do swojej mamy. Ujawnianie celu może potwierdzić Twoje przeczucie, które dotyczy błędnego przekonania stojącego za zachowaniem ucznia. Przede wszystkim porozmawiajcie z nimi na osobności. Nie rób tego ani w trakcie, ani tuż po konflikcie. Jak wiecie, najpierw musimy nawiązać kontakt z tą racjonalną częścią mózgu, żeby móc w sposób konstruktywny podejść do danego problemu. Poproś ucznia o pozwolenie na próbę odgadnięcia, oczywiście w sposób przyjacielski, dlaczego zachowuje się on w pewien sposób. Na przykład, czy może być tak, że zachowujesz się w ten sposób, żeby zdobyć moją uwagę? A może robisz to, żeby pokazać mi, że nie mogę cię do niczego zmusić? Czy może czujesz się zraniona i chcesz się teraz zrewanżować? Czy może uważasz, że nie zdołasz czegoś zrobić i chcesz, by zostawiono cię w spokoju? Jeśli po którymś z tych pytań otrzymasz odpowiedź tak lub sygnał potwierdzenia, spontaniczny uśmiech, nawet wtedy, gdy uczeń mówi nie, możesz kontynuować plan zaspokojenia potrzeb ucznia w sposób, który go umocni. A sposób ten znajdziecie w karcie Błędne cele. Karta numer dwadzieścia dwa. Ujawnienie celu. Facebook, Instagram, subskrypcja na YouTubie. Koniecznie. Dzięki Wam będzie nas więcej. Wow! Widzę to! Wielkie dzięki!